Cześć, chciałam wam pokazać moje, moje pet shopy nowe i moje koleżanki. Więc tak, to są moje pet shopy. I tak, w sklepie były tak. Ten, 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 ten i ten, a tego nie było. Więc były wszystkie z tego, a tego nie było. Więc dobra. A, nim, a pet shopami są te takie. Jest pingwinek i taki Bernardyn. Teraz moja koleżanka.
Cześć! W sklepie, tak jak mówiła moja koleżanka, był ten, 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 ale tego nie było. E, e, jest to pierwsza kolekcja, którą e, pierwszy, ponieważ drugi jest dla mojej siostry, a więc pet shopami są... Żółw jest. Żółw jest dla mojej siostry z plecakiem.
No widać.
A dla mnie jest sowa z czapką kończącą rok i taka kartka.
Dobrze, więc my obydwie teraz zaczynamy rozpakowywanie pet shopów. Chyba nam się coś uda. Tutaj moja koleżanka robi też.
Mm, spadło.
Ech, posłuchaj, ech, jak skończysz. O! Tu mam, tu jest naklejka, tu jest takie. Taka karta jest y, przyjaźni i tutaj mam naklejkę. Tylko czekajcie, muszę to otworzyć. I tak. Tu jest kar ta karta. A to mojej koleżanki tak wygląda. Zacznijmy od dodatków, dobrze? Najpierw tu jest moja karta. Mój się przyjaźni z takim tym. Nie, <laughs> zapomniałam, jak to się nazywa. Aha, z konikiem morskim. A ten drugi... Czekaj, ja ci zaraz, zaraz przyjdzie. A, jaka słodziutka! Z pingwinkiem. Takim. Albo sówką, nie wiem. Piszcie w komentarzach, co to jest, bo ja nie wiem. A Bernardyn przyjaźni się ze świnką. Ma, mam podobną w domu, więc mogą się przyjaźnić. Dobrze, zobaczymy, jak tutaj idzie u naszej koleżanki.
Dobrze. A więc Filek mojej siostry przyjaźni się z jakąś rybką.
Dobrze, rozpakujmy teraz mój.
A naklejka to...
Już chwileczkę.
To moja taka trzecia naklejka.
Jo.
Zbieram na jakieś tam pet shopy takie unikatowe z tych naklejek.
Trzeba tu rozciąć.
Moja rościna koleżanka. Dobrze, no dalej pokazuj im. Zaraz będziemy wyjmować. Ja sobie to rozpruję.
Jest, udało się.
I pokaż nam.
Naklejka. To tylko szuf, nie ma tej.
O nie, bo ona nie wie, o co chodzi z naklejkami, bo są różne naklejki.
A.
<laughs> To taki żółwik. I druga karta.
Mm.
<laughs> Karta przyjaźni z
Moja soba przyjaźni się z jakimś tam...
jakimś koziołkiem. Dobrze, więc zaczynamy rozpakowywanie. Tak, zaraz je, je oba wyciągniemy. Trzeba tak. O, moje już tak są na razie.
A moje nie.
No to dalej. Czekajcie, muszę rozciąć to tutaj, ten, ten, no tylko miska. No taka dziwna jak.
Jak ty żeś to zrobiła?
Jakiś normalny, wiesz? Właśnie. Jak go tutaj czas spróbuję zacząć od pingwinka. Aha, tutaj jest to.
Udało mi się. O, spadło tu coś. Dobrze. Kapelusz.
Ona zaczęła od kapelusza, więc tutaj taki kapelusz jest na głowę. A u mnie jeszcze nic nie wyszło, więc wiecie, możecie poczekać. Tu odkręcam taki sznurek. Takie głupie, nie? Ten sznurek taki głupi jest, że...
O, już mam. Ej, ten plecak się otwiera.
Mój jest już.
Patrz.
Plecaczek się otwiera, moja... Ona odkryła Amerykę. <laughs> Chociaż myśmy nawet tego nie wiedziały. Dobrze, więc czekajcie. Muszę ściągnąć gumkę jeszcze. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda tak bez niczego.
O, już znalazłam coś innego. Taką, wiecie co to jest? Rulonik czy coś takiego.
No.
Komentujcie.
Bo nie wiem, bo ona chyba nie wie.
Tak.
No, czekajcie, bo mi mama przerwała moja.
Ale to nic. O, spadł mi łyżew właśnie teraz. I ja jego właśnie, o, odczepiłam. I mogę też ściągać łyżwy. Patrzcie, tutaj jest taki piesek. To jest taki piesek. I ja mu ściągam właśnie łyżwy, bo na razie mu niepotrzebne. I on wygląda tak. Jak, <laughs> jak moja koleżanka skończy, to nadamy im imiona.
Gubiła mi się karta. A nie.
Teraz ja drugiego muszę odpakować.
Mm. Pomoc ludzie.
Maja, ja ci to pomogę, czekaj. Gaja, ja ją nie na nią mówię Gaja. Czekaj, ja ci pomogę, Gaja.
Gaja najlepiej.
<laughs> O! Już wyciągnęłam pingwinka. Tak właśnie. To jest do niego taka czapeczka, do mojego pingwinka, a to jest pingwinek.
Udało się.
Udał się żółwik, tak? No i pokaż go. Tak to.
Ten człowiek?
I pokaż, jak to się zakłada mu.
Dokładnie nie wiem.
To daj mi to, ja to spróbuję założyć. O. No i patrzcie, tak wygląda plecaczek.
Otwieramy go.
O, można go otwierać, można wkładać jakieś takie malutkie tyciupki karteczki. A tu u mnie wygląda tak, że można mu założyć te łyżwy. No właśnie zakłada.
Teraz mój.
Czekajcie, bo mi tu jego noga nie pasuje, bo tu są takie różne do odróżnienia te łyżwy. Tu mamy taki jeszcze. Trzeba go wsadzić. Czekajcie, bo ja nie odróżniam, która to jest strona.
Musicie na mnie poczekać, bo
O, dobrze, teraz jest tak. I tu jeszcze tak trzeba włożyć. O, but mu spadł. Znaczy ten, łyżwa. O. I on tak tu ma. Czekajcie, bo mi tutaj jakoś wyszło źle.
udał się następny.
Dobra, to ja zaraz do was wrócę. Ja mu nie zakładam tych łyżw.
Co wam?
Jak mu się zakłada?
Już chwileczkę. Zrobić.
Dobrze, a jeszcze ten wam pokażę, jak to mu jest i mojemu się zakłada.
Dobrze, czekajcie. Tutaj takie mamy małe zamieszanie.
Mhm.
A nawet duże. <laughs>
A u mnie to jakie?
O, mój właśnie tak wygląda w tej czapeczce. A bez czapeczki... Ja to na co mówię kaftanik, bo mi się tak łatwiej mówi. A bez czapeczki wygląda tak. Czekam właśnie na moją koleżankę, bo ona... Weź tą gumkę. Wywal.
Nie!
<laughs> Ona gumki nie chce ściąć, więc sorry za to zamieszanie.
Mm.